Dzień dobry. Dzisiejszy odcinek będzie być może bardziej kulinarny jak ogrodowy. Zobaczcie, mam taki wór zeszłorocznych ziemniaków, które mam zamiar wysadzić do ziemi, ale to jeszcze nie dzisiaj. Część z tych ziemniaczków, mimo powszechnie panującej opinii, mimo że one są takie miękkie, zobaczcie, wypuściły takie długie pędy i właściwie w takiej postaci nie nadają się już do spożycia. Ale muszę Wam powiedzieć, że jest pewien sposób, aby przywrócić żywotność takim ziemniakom, aby one nadały się ponownie do spożycia. Ja tutaj sobie do tego pojemniczka zabiorę kilka sztuk, tak aby w domu pokazać Wam, jak można takie ziemniaczki odratować, żeby one jeszcze nadawały się do spożycia. Oczywiście, jeśli nie są zgnite w środku. Jeśli są jedynie miękkie, wypuściły takie długie pędy, to oczywiście można je jeszcze zjeść. Według niektórych opinii takie ziemniaczki są toksyczne, a nawet trujące, co oczywiście nie jest prawdą, o ile nie będziemy jeść tych pędów, bo wtedy rzeczywiście mogą nas rozboleć brzuchy. A uwierzcie mi, że wystarczy godzinka, aby przywrócić tym oto ziemniaczkom witalność. Zabiorę tylko kilka, a resztę posadzę sobie u mnie na działkę, tak żeby w kolejnym roku mieć kolejne ziemniaczki. Jak powszechnie wiadomo, takie ziemniaczki zawierają w sobie około osiemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent wody. No i jeśli one nam tak strasznie zmiękły, wypuściły już pędy, znaczy to, że utraciły sporo wody. Dlatego, aby przywrócić im witalność, należy je zalać, uwaga, zimną wodą, tak żeby one uzupełniły braki właśnie wody. Jeśli zalejemy te ziemniaczki, musimy zostawić je właśnie w tej wodzie mniej więcej około godzinki. W tym czasie nasze ziemniaczki, jeśli oczywiście nie są zgnite, powinny się wzmocnić, nabrać wigoru i stać się ponownie twarde.
No i co za tym idzie, ponownie zdatne do spożycia. Idealnym rozwiązaniem będzie również dodanie do tej wody kilku kostek lodu, aby ta woda była chłodna, a nawet zimna. Taką zimną ciecz nasze ziemniaczki będą wchłaniać o wiele bardziej intensywnie. Po około godzinie czasu możemy sobie wyjąć nasze ziemniaki z tej wody. No i uwierzcie mi, zresztą to chyba widać, że są one bardziej jędrne, nie są miękkie. Jednak musimy jeszcze przeprowadzić zabieg odcięcia tych pędów. Zobaczcie, ziemniak jest twardy, zdatny do spożycia. Oczywiście trzeba usunąć ten pęd. Najlepiej wyrywając, on jest dosyć mocno uczepiony tego ziemniaczka, ale da się go wyrwać tam gdzieś u podstawy. No i teraz takim oto przyrządem do obierania ziemniaków najlepiej wyciąć tutaj w środku taki otworek, tak żeby usunąć tą przysłowiową toksyczną część ziemniaka i móc go zjeść bez obawy o swoje zdrowie. Jest stwierdzone naukowo, że cały ziemniaczek będzie smakował tak, jak powinien smakować, jeśli oczywiście usuniemy ten pęd. Może nie będzie idealny, bo zostanie taka dziurka, ale cały ziemniak wystarczy teraz jedynie obrać. No i można go spokojnie zjeść. Często tak bywa, że wyrzucamy właśnie takie ziemniaki, które już mają wykształcone pędy, które są miękkie, myśląc, że one po prostu nie nadają się do spożycia. A jest to mit. Ziemniaki są całkiem smaczne. W żadnym wypadku jednak nie powinniśmy jeść pędów ziemniaka, ponieważ znajdują się w nich solanina oraz inne toksyczne substancje, które mogą powodować na przykład ból głowy, wymioty czy też inne symptomy zatrucia pokarmowego. Ta solanina nie występuje w innej części ziemniaka, więc to, co jest białe, tak jak tutaj, możemy spokojnie zjeść. Jak widzicie, nawet całkiem oszczędnie udało mi się obrać tego ziemniaczka. No i od razu zabiorę się do obrania tych pozostałych ziemniaczków, bo mam zamiar zrobić sobie frytki.
Zobaczcie, w tych miejscach, gdzie były pędy, teraz są takie oto dziury. Ale to nie wszystko. Tą wodę, w której moczyliśmy ziemniaczki, równie dobrze możemy wykorzystać do podlewania naszych domowych roślin. Zawarty w niej fosfor okaże się świetnym nawozem, który wzmocni wszystkie domowe rośliny. Należy jedynie pamiętać o tym, żeby ta woda nie była osolona. No a zobaczcie, mój pieniążek na pewno się ucieszy, tym bardziej, że dopiero zaczyna rosnąć, jest jeszcze malutki. Ja wykonam test na sobie. Powiem Wam, czy bolał mnie brzuch, czy też nie bolał. Zrobię sobie pyszne frytki z tych oto ziemniaczków. Wystarczy je tylko poszatkować na takie paseczki. Zobaczcie, w środku niczym one się nie różnią od zwykłych ziemniaków. No i myślę, że równie dobrze będą smakować jak zwykłe ziemniaki sklepowe. No to jeszcze ten drugi, potem jeszcze tą resztę poszatkuję i powędrują prosto na patelnię z olejem, gdzie usmażę je sobie i dodam jajeczka. A Was bardzo zachęcę do prawidłowego przechowywania ziemniaków. Dziękuję Wam ślicznie za uwagę i do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!